Jakie są twoje ulubione sposoby na wzmocnienie tej odporności?
Oczywiście tutaj napomknę o zdrowym odżywianiu, bo siedemdziesiąt, około siedemdziesiąt procent odporności pochodzi z jelit, więc to, jak my się odżywiamy, e, czy jemy przetworzone produkty, czy warzywa, owoce, będzie później determinowało to, jak nasz organizm będzie radził sobie właśnie z takimi, z taką stycznością z patogenami. E, I tutaj chciałabym wspomnieć również o tym, że warzywa i owoce to jest oczywiście w naszej diecie nieodzowny element, natomiast jeśli chodzi o takie surowe produkty, one mogą mieć właściwości wychładzające, więc w tym okresie jesienno-zimowym warto spożywać posiłki ciepłe.
Podstawa. <laughs>
Oczywiście nie mówię, żeby w ogóle z nich rezygnować, tylko może zamienić na jakąś zupę krem z dużej ilości warzyw, czy zjeść ciepłą owsiankę rano z dodatkiem miodu, z owoców, orzechów. I taki ciepły posiłek, nawet z rana, będzie nas rozgrzewał od środka i dodawał nam energii na cały dzień. I oczywiście też y, zachęcam do spożywania y, kiszonek, między innymi ogórki y, kiszone, kapustę kiszoną, y, które też będą bardzo dobrze wpływały na nasze jelita. No i nie zapominajmy o produktach, które są bogate w witaminę C y, i suplementacji y, witaminą D. Ale oczywiście aktywność fizyczna też jest no tutaj bardzo potrzebna, żeby ten organizm nabierał tej odporności jeszcze bardziej. Na świeżym powietrzu oczywiście tym bardziej.
Mhm. No właśnie, bo ta witamina D u nas się zmniejsza, wytwarzana jest pod wpływem promieni słonecznych, których, jak wspomniałaś, jest w tym czasie mniej, więc to zdecydowanie jest ta witamina, o którą powinniśmy zadbać w organizmie.